Jak widzicie, za mną piękny zimowy krajobraz. Świadczy tylko o tym, że w tym roku zima nas nie zawiodła i rzeczywiście mamy opady śniegu, mamy lekki przymrozek, pszenica jest żywa, zielona, ale w pełni uśpiona. Dlaczego? Właśnie dlatego, że mamy niskie temperatury. Po drugie, brak wody, z której rośliny mogą korzystać, bo woda w tym momencie jest albo w postaci śniegu, albo lodu. No i po trzecie, jest grudzień, czyli najkrótsze dni w roku. I jak sami widzicie, jest dość ciemno, mimo że mamy środek dnia. Wszystko to sprawia, że rośliny w tym momencie są w stanie uśpienia, tak jak chociażby zboża, które w tym momencie zalegają pod śniegiem i po prostu czekają na cieplejsze dni, czy tak jak drzewa, które w tym momencie zrzuciły liście i czekają do wiosny. A co się dzieje w szklarni? W szklarni w tym momencie mamy wiosnę. Jak to możliwe? Zobaczcie sami. Możemy sterować temperaturą, możemy sterować nawadnianiem, ale tak naprawdę potrzebujemy trzeciego czynnika, czyli odmiany, która do takich terminów się po prostu nadaje. I taką odmianą jest chociażby Maturbo. Jest to odmiana generatywna, która nadaje się właśnie do te, na takie terminy bardzo wczesne. Tutaj mamy już grono, które się zaczęło otwierać. Drugie grono w wierzchołku już bardzo ładnie zaczyna się wyginać. No i ładnie przebarwiony antocyjanowy wierzchołek. Jak zrobić, żeby uzyskać taki efekt? Przede wszystkim odpowiednie przeprowadzenie temperatur, to znaczy szczyt południowy, następnie schłodzenie wieczorne, no i w kolejności później temperatura nocna i poranny deep. To wszystko sprawia, że roślina właśnie zachowuje się w taki sposób, jak chcemy, czyli roślina chce wiązać kolejne kwiaty i owoce i sprawia, że mimo tak trudnych warunków, mimo tego, że jest ciemno, wygląda ona wciąż bardzo dobrze. Drugą odmianą, którą również polecamy do wczesnych nasadzeń grudniowych i styczniowych, jest Maluno, odmiana, którą już wszyscy dobrze znają. Jest to odmiana o nieco silniejszym pokroju, bardziej liściasta, ale mimo to wciąż generatywna, wciąż sobie dobrze radzi w takich terminach wczesnogrudniowych. Tutaj pięknie przebarwiony wierzchołek antocyjanowy. Ta sadzonka przyjechała do szklarni nieco później, dlatego jest młodsza. Ale należy pamiętać o tym, że tak naprawdę tutaj też bardzo istotne jest przeprowadzenie temperatur we właściwy sposób, tak aby zmusić ją do kwitnięcia w warunkach, które, no, no umówmy się, nie są najlepszym terminem do sadzenia jakichkolwiek roślin, ale Maluno mimo to w grudniu świetnie sobie radzi i obok sterowania klimatem, temperaturą musimy pamiętać, żeby tej rośliny zbyt często nie podlewać. Bardzo dobrze w takich sytuacjach sprawdzają się podlewania nocne. No jest to odmiana, która uwielbia wyższe temperatury, wyższe średniodobowe.
I tutaj nie ma co się obawiać szczytów temperaturowych, mogą być one nieco wyższe, ale i głębszych pre-nightów. Spokojnie można ją schładzać do czternastu, nawet trzynastu stopni, czasami w niektórych przypadkach nawet niżej. I świetnie ona reaguje na tego typu zabiegi. Doskonale sobie radzi z tymi wysokimi temperaturami i z niższymi schłodzeniami. Widzieliście już, jak radzą sobie nasze odmiany w szklarni. Wiecie, że nasadzenie grudniowe to nie jest prosta sprawa, ale przy doborze odpowiednich odmian wszystko jest możliwe. Po więcej informacji, jak zwykle, zapraszam Was na stronę internetową tomato academy kropka p l i do kontaktu z nami. Do zobaczenia.